Kiedy zmierzaliśmy do tego lądowania awaryjnego, załoga w sposób precyzyjny, bez paniki przekazali nam wszystkie instrukcje. Byli dla nas wsparciem. Samo przeżycie jest przeżyciem niezmiernie mocnym. Na pokładzie były dzieci, więc można sobie wyobrazić. Natomiast ja jako kapłan udzieliłem wszystkim rozgrzeszenia tuż przed lądowaniem i myślę, że każdy z nas był gotowy na najgorsze, jeśli tak to można nazwać. Chciałbym tutaj poza emocjami i różnymi przeżyciami mocnymi bardzo